Ireneusz Madej.
Dobry wieczór Państwu. Oczywiście ogromne środki, które będą do dyspozycji samorządu i prezydenta. Przede wszystkim trzeba przygotować bardzo konkretne projekty. Niestety w poprzednich latach tak się zdarzyło, że Gorzów niestety nie miał takich projektów i nie mogliśmy, ja jako wojewoda kiedyś odpowiedzialny za fundusze europejskie, nie mogłem do listy indykatywnej wstawić żadnych projektów gorzowskich i co było niestety ogromnym, ogromnym błędem. Chcieliśmy, chcemy doprowadzić do tego, że per capita, żebyśmy mieli podobny udział środków europejskich jak w mieście Zielonej Góry. W wykonaniu budżetu, w wykonaniu projektów i programu europejskiego w latach dwa sześć dwa trzynaście jesteśmy spóźnieni do Zielonej Góry około sześćset złotych na osobę, to jest prawie siedemdziesiąt milionów mniej środków pozyskaliśmy, bo takich projektów nie było. A jeżeli chodzi o konkrety, to myślimy o budowie przeprawy mostowej, w przedłużeniu ulicy Kosynierów Gdyńskich, bo ta przeprawa to musi być krwiobieg miasta, dokończeniu inwestycji, czyli przedłużeniu drogi ulicy Górczyńskiej poprzez ulicę Żwirową aż do S trzy, bo tam planujemy budowę centrum sportowego i to jest, to się wiąże. Bez krwiobiegu, proszę pamiętać, jak wygląda i proszę zobaczyć, jak wygląda Gorzów na ulicy Słowiańskiej, bo w, w godzinach od godziny czternastej do, do siedemnastej tamtędy nie można przejechać. Jeżeli nie będziemy myśleli perspektywicznie i nie przedstawimy takich właśnie rozwiązań, Gorzów niestety nie będzie mógł się rozwijać i nie będzie mógł alokować i pozyskiwać środków unijnych.
dziesięć sekund. Dziękuję.